W piątek punktualnie o północy ruszył plebiscyt mający na celu wyłonienie 6 z 13 oddolnych inicjatyw, które zostaną zrealizowane w 2023 roku. Śremianie mają 10 dni na oddanie głosu.
Jest o co walczyć. Walka przede wszystkim idzie o to, żeby, bo jakieś będą projekty, prawda, ale my chcemy, żebyście wszyscy Państwo zdecydowali, które są najlepsze. I my wtedy mamy, że tak powiem, silną motywację do tego, żeby realizować te projekty, czego przykładem są te, które zostały zakończone w tym roku. One są akceptowalne przez wszystkich mieszkańców. Nikt nie może wtedy powiedzieć, że coś nie zostało zrealizowane albo wbrew, powiedzmy, woli społecznej. Wola społeczna to właśnie jest to głosowanie. Dlatego też wszystkich serdecznie od jutra, od 16 do 25 zapraszam. Wykaz oczywiście na naszej stronie tych projektów się znajduje. Przeanalizujcie. Przypominam, że nawet jednodniowy niemowlak ma prawo głosu, oczywiście w jego imieniu rodzice lub tam dziadkowie, ale ma prawo oddać głos, ponieważ tak reguluje to ustawa, prawda, o budżetach partycypacyjnych. Dlatego to jest ważne. Wiemy o tym, że są trzy kategorie. Jest kategoria ogólnogminna, gdzie można zdobyć, taki projekt może zdobyć 250 tysięcy. Są miejskie, gdzie po 125 tysięcy i oczywiście są też wiejskie, też po 125 tysięcy. Także to jest nienaruszalne, to jest, że tak powiem, w rękach wszystkich mieszkańców, żebyśmy porządnie i odpowiedzialnie wybrali te wszystkie projekty, które my będziemy realizować.
Do rozdysponowania jest 1 000 000 złotych. Za tę kwotę uda się zrealizować 6 inicjatyw, po dwa z każdej kategorii, które zdobędą największą liczbę głosów. Wyniki głosowania poznamy 26 września.